Mariusz Czerniewicz, TEAMNATURAL signing in i dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o moich celach na rok 2015. Dlaczego o celach, a nie o postanowieniach? Moim zdaniem różnica między tymi dwoma słowami jest diametralna. <laughs> Otóż słuchajcie, wiele osób ma takie podejście: ok, mamy nowy 2015 rok, styczeń, tak, to jest rok, w którym dam z siebie wszystko, lecimy na maksa, noworoczne postanowienia, będę realizował to na 100% i wiem, że się uda. Ale hola hola, to nie tak działa zmienianie siebie, nie tak działa budowanie charakteru. Na taką zmianę, na takie prawdziwe, rzetelne postanowienie poprawy potrzeba czasu i sukcesywnej pracy, więc fakt taki, że zmienia się cyferka z 14 na 15, nic nam nie daje. Fajnie jest się obudzić, coś sobie założyć i robić małe kroczki w tym celu, ale rzucanie siebie od razu na głęboką wodę, tak jak robi to większość osób, które czyni postanowienia, jest skazane na porażkę. Otóż trzeba podejść do wszystkiego ze spokojem, zaplanować sobie tą drogę i sukcesywnie, metodą bardzo stopniowego rozwoju nią podążać. Zmiana nawyków, zbudowanie czy to sylwetki, czy czegokolwiek innego w życiu wymaga od nas pokory, cierpliwości i sukcesywnego powtarzania pewnych schematów, które ostatecznie prowadzą do sukcesu i tak jest we wszystkim, więc mam nadzieję, że Wasze noworoczne postanowienia nie zostaną postanowieniami, natomiast staną się czym? Celami. I powiem Wam, że kurczę, <laughs> nie chciałem nagrywać tego filmiku w styczniu, ponieważ tak jak wspomniałem, no fakt taki, że 14 zmienia się w 15, wiele, wiele w moim życiu nie zmienia, ale z drugiej strony jestem tak naprawdę na takim fajnym etapie, gdzie zamyka się pewien dosyć długi, ważny i ciekawy okres w moim życiu. Mianowicie, jak wiecie, jestem w tym momencie po moich startach w IFBB Pro League i jakby nie było, chcę troszeczkę zmienić priorytety w moim życiu na okres najbliższych paru lat. Także stwierdziłem, że mimo wszystko pójdę zgodnie z głównym nurtem i nagram swój filmik o celach na 2015. I teraz pozwólcie, że przeczytam Wam te cele. Są one opisane bardzo hasłowo. Lecimy po kolei. Powrót do zdrowia, prawdziwy off-season, mega rozwój TEAMNATURAL, być jak najlepszym trenerem oraz rozwój jako sportowiec. 5 celi ułożonych od najważniejszego do najmniej ważnego i w tym momencie każdy z tych celi postaram się dla Was omówić, rozwinąć, przedstawić, co się kryje pod danym pojęciem i jestem pewien, że będziecie zaskoczeni. A tymczasem chowam się do rogu, w tle polecą klipy treningowe ze Stanów, zobaczycie, jak pracowałem w siłowni. Nie próżnowałem na obczyźnie, więc no cóż, klipy lecą, a ja będę opowiadał.
Ale lecimy po kolei i na szczycie listy jako priorytet Mario zapisał powrót do zdrowia. I od razu powiem Wam szczerze, że jest to dla mnie najcięższy do omówienia punkt, ponieważ muszę opowiedzieć Wam o sobie trochę więcej. Fakt jest taki, że zawsze widzicie szczęśliwego młodego chłopaka, który mówi do kamery i naprawdę dobrze się bawi to robiąc. I co więcej, naprawdę jest szczęśliwym chłopakiem, ale fakt jest taki, że w przygotowaniach do zawodów nie zawsze jest kolorowo. <laughs> I co gorsza, ja w przygotowaniach do zawodów spędziłem praktycznie ostatnie półtora roku mojego życia. Było to półtora roku życia w deficycie kalorycznym i przez ten czas z moim ciałem i głową działy się różne dziwne rzeczy. Jak wspomniałem, nie zawsze wszystko było ok, czasem było trochę mniej ok. Dobra, powiem Wam prawdę, że podzielę się tym wszystkim z Wami. Opowiem Wam o każdym, tym nawet najciemniejszym aspekcie przygotowań i tych myślach, które kłębiły się w głowie i które wcale nie były pozytywne. Ale myślę, że na ten temat trzeba będzie nagrać zupełnie oddzielny vlog, ponieważ to nie jest na chwilkę rozmowy. I wiem, że jestem Wam to winien, ponieważ jest dużo młodych chłopaków, dużo młodych dziewczyn, dużo, dużo ludzi, którzy wprowadzają swoje ciało w stany ekstremalne i nie do końca wiedzą, jak się z tego wydostać. I co gorsza, ciężko jest im to zrozumieć. I wiem, że opisując swoją drogę w przygotowaniach, mogę pomóc naprawdę całkiem sporemu gronu ludzi. Także na ten temat nagram zupełnie oddzielny vlog. Ale teraz, żebyście jeszcze nie zrozumieli mnie źle, odbiegając od moich celi na 2015, posłuchajcie. Fakt pracy z ciężarami, budowania masy mięśniowej, obciążania własnego ciała treningiem siłowym w połączeniu z cardio, z odpowiednim treningiem wydolnościowym to najzdrowszy możliwy sport świata. Nie bójcie się tego robić. On jest naprawdę... Ciężko mi jest wymyślić sport, który byłby zdrowszy i korzystniejszy dla naszego ciała pod kątem holistycznym. Naprawdę, jest to coś, co każdy powinien robić, bez znaczenia czy ma 15, czy 20, czy 30, czy 80 lat. Trening siłowy, pracowanie tonusem mięśniowym jest spoko, jest zdrowy. Nie bójcie się tego. To, że ja miałem jakieś tam swoje efekty uboczne, issues, to zupełnie inna para kaloszy, jak to się mówi. Fakt jest taki, że to wynika tylko i wyłącznie z tego, że przygotowanie do zawodów to nie jest już sport. To jest bardziej szkoła życia, szkoła przetrwania i wymaga ono od ciała tego, żeby wprowadzić się naprawdę w stan ekstremalny. Mówię Wam, że ostatnie półtorej roku spędziłem z prążkami na pośladkach, utrzymując bardzo wysoką formę, łapiąc szczyty formy na okresy startowe i patrząc na to z perspektywy czasu, mam świadomość tego, że popełniłem parę błędów, I właśnie one kosztowały mnie całkiem niemało zdrowia, ponieważ utrzymywanie tak nienaturalnie niskiego poziomu tkanki tłuszczowej jest bardzo niezdrowe dla naszego organizmu. Nasze ciało zaczyna nam płatać figle i czasem wcale one nie są śmieszne. Ale tak jak powiedziałem, na ten temat nagram zupełnie oddzielny vlog i przypominam, cel numer 1 na liście Mario na ten sezon jest to powrót do zdrowia. I hormonalnego, i fizycznego, i psychicznego. Także chciałbym odzyskać swoją 100% witalność i wiem, że jest to bardzo, bardzo ważne, właśnie po to, żeby mógł zrealizować kolejne cele. I cel numer 2 to prawdziwy off-season. I wielu zawodników myśli sobie, a off-season, czyli chłopak chce pojeść, chce potrenować z większymi ciężarami. Jasne, niewątpliwie, ale to nie to się kryje pod tym hasłem. Mówiąc prawdziwy off-season, na pewno macie świadomość tego, jak wyglądał mój okres przygotowawczy, jak wyglądało te półtorej roku z mojego życia, ponieważ nagrałem już vlog o tym, jak wygląda dzień z przygotowań. I tak dokładnie to wyglądało. Tak naprawdę będąc w okresie pomiędzy startami, utrzymując bardzo wysoką formę startową, moje życie nie wyglądało inaczej jak jeden, drugi, trzeci trening dziennie, jeden, drugi, trzeci posiłek dziennie, chwila na pracę, spać, do gabloty, powtórz. I tak naprawdę w tym wszystkim nie ma miejsca na normalne, prawdziwe życie, takie, gdzie ma się czas dla siebie, dla przyjaciół, dla rodziny, czas na małe przyjemności, małe rozrywki. Uwierzcie mi, że robiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby znaleźć ten balans i wiem, że jest to możliwe. Da się to zrobić, natomiast mimo wszystko, jeśli mamy postawiony swój priorytet, swój cel, to ten balans jest bardzo względny. Nie można nigdy się zatracić w tym. Trzeba zawsze pamiętać, co jest najważniejsze i zawsze pracować nad tymi relacjami. Jedną, drugą, trzecią i także pamiętać o sobie. Absolutnie nie zapominałem o tym, ale fakt tego, że przygotowanie do startu w IFBB Pro League to nie są żarty, nie pozwalał mi na to, żebym cieszył się tym na 100%. I teraz właśnie moim celem jest to, żeby móc pożyć tak z dużo, dużo większym luzem, czyli znaleźć czas na częstsze kontakty ze znajomymi, spędzić więcej czasu na rozrywkach typu kurczę, głupie gry komputerowe, które tak kochałem i na które miałem mało czasu. Przegapiłem kilka sezonów Gry o Tron. <laughs> Trzeba to nadrobić. Nie wiem, jakieś dobre filmy. W ogóle Hobbita muszę obejrzeć. Kurczę, tyle fajnych rzeczy. I właśnie to jest mój prawdziwy off-season, czyli tak naprawdę wyluzować się, wrócić do starych, fajnych, pozytywnych nawyków i mieć na nie dużo więcej czasu. Nie zamierzam się zabijać treningami 3 razy dziennie, tak jak do tej pory. Na pewno tutaj chcę też wyluzować, jeśli chodzi o kwestie dietetyczne. Myślę, że nadal będę liczył makro, może z troszeczkę większym przymrużeniem oka. <laughs> W każdym razie jest to off-season mentalny, czyli pierwsze dwa punkty, zdrowie, off-season, to są takie punkty, które tak naprawdę pozwolą mi znów być sobą na maksa, na maksa, jeszcze większego maksa niż do tej pory. <laughs> I wiem, że jest to bardzo ważne, ponieważ fakt Żeby móc dawać z siebie coś dla kogo innego, żeby móc dawać z siebie więcej, musimy najpierw zadbać o siebie. I proszę Was o to, nigdy nie zapomnijcie zadbać o siebie. Łatwo jest się zatracić w realizowaniu swoich celi, ale pamiętajcie, że cele, które realizujemy, to nie zawsze jest wszystko. Są też inne aspekty, których nie możecie gubić. Nie można tego gubić, bo się przegra. Nawet jak się wygra wszystkie złote medale, to i tak się przegra, jeśli zatracicie w tym siebie. Czyli pamiętajcie, skoncentrujcie się trochę na swoich celach, skoncentrujcie się na swoim zdrowiu, na swojej prawdziwej sile, właśnie po to, żebyście mogli później pomagać innym i docierać do innych osób, ponieważ gdy wy jesteście chorzy, to nie wyleczycie nikogo innego. Zacznijcie od siebie i właśnie to planuję zrobić. Dobra, słuchajcie, powiem wam, że kurczę, znacie mnie, widzicie, że jestem gadułą i lubię z wami rozmawiać. Naprawdę nagrywanie tych filmików sprawia mi dużą przyjemność. I zamiast 7 minut nagrałem 27. Więc moje cele na 2015 postanowiłem podzielić na dwie części, tak żebyście nie byli już znużeni moim głosem, więc dzisiaj pierwsza część i obiecuję, że w ciągu najbliższych 48 godzin opiszę pozostałe 3 cele. Na pewno nie będą one mniej ciekawe niż te dwa, które opisywałem teraz, także jak możecie, subskrybujcie channel, piszcie w komentarzach, co uważacie, co Was zaskoczyło. Bądźcie aktywni, bo jest to dla mnie chyba największa nagroda za to, co robię, za to, co z siebie daję. Taka możliwość interferowania z Wami i tworzenia tego prawdziwego TEAMNATURAL. O czym zresztą jeszcze na pewno opowiem w jutrzejszym, myślę, że jutrzejszym filmiku. Także, no cóż, subscribe the channel i do usłyszenia jutro. Obiecuję wrócić.
It's not a big deal because if you've got the dreams, you have to fight for them, and that's it. So let's fight for my dreams, and I will wake up in 6 hours, go to the gym for back workout. Peace out.